Cześć, z tej strony Marcin, zapraszam Cię tym razem na troszkę wielomianów. Zrobimy sobie trzy zadanka, rozłożyć wielomian na czynniki, tak? I mamy sobie wielomian x do czwartej minus 3x do trzeciej minus 2x kwadrat. W jaki sposób się w ogóle zabrać do tego wielomianu? No musimy sobie zauważyć, że nie ma tutaj xów i nie ma wyrazów wolnych. Oznacza to, że ja mogę sobie spokojnie wyciągnąć x kwadrat przed nawias, czyli z x do czwartej jak wyciągnę x kwadrat zostanie mi x kwadrat, z minus x do trzeciej zostanie mi minus x, a z minus 2x kwadrat zostanie po prostu minus 2. Ok? No i teraz co dalej trzeba zrobić? Tu widzimy, że jest funkcja kwadratowa x kwadrat minus x minus 2, więc pasowało policzyć naszą deltę. To liczmy deltę. A oczywiście b kwadrat minus 4ac, przy czym b to jest to, co stoi przy x, a więc minus 1, a to jest to, co stoi przy x kwadrat, więc 1, a c to jest wyraz wolny, czyli minus 2. No to liczmy naszą deltę. B jest minus 1, więc mamy minus 1 do kwadratu, minus 4 razy a jest jedynką, a c jest minus dwójką. Czyli delta jest równa minus 1 do kwadratu, to jest oczywiście 1, minus 4 razy 1 to jest minus 4 i razy minus 2 to jest plus 8. Czyli wyszła 9, a więc pierwiastek z naszej delty to jest oczywiście 3, tak? Dobra. I teraz tak, skoro delta wyszła dodatnia, pierwiastek jest 3, to oczywiście liczymy x1 i x2. A więc policzmy sobie x1. Dla przypomnienia wzorek oczywiście minus b minus pierwiastek z delty przez 2 razy a, a x2 to jest minus b plus pierwiastek z delty przez 2 razy a. Ok. A więc x1 jest tak, minus b, więc będzie minus minus 1, więc jest 1, minus pierwiastek z delty, czyli minus 3, przez 2 razy i a jest jedyneczką, a więc 1. 1 minus 3 to jest oczywiście minus 2, 2 razy 1 to jest 2, a więc wychodzi minus 1. I tu również podstawiamy minus b, czyli minus minus 1 to jest 1, plus pierwiastek z delty, czyli trójeczka, przez 2 razy 1 i wychodzi 1 plus 3 to jest 4, 2 razy 1 to jest 2, a więc naszym x2 jest dwójeczką, a x1 jest minus jedynką. No i teraz co my robimy? X kwadrat sobie przepiszę. Tak, x kwadrat sobie przepiszę, a zamiast tutaj tego wyrażenia kwadratem, skoro x1 wyszło minus 1, to otrzymamy x plus 1, a skoro x2 wyszło 2, to otrzymujemy x minus 2, ponieważ to wyrażenie zapisuję w postaci iloczynowej, tak? To wyrażenie kwadratowe zapisuję w postaci iloczynowej, a dla przypomnienia może właśnie napiszę na zielono nad tym, że to było x minus x1 razy x minus x2, a z przodu było jeszcze a, które oczywiście w naszym przypadku jest jedynką, więc ta jedynka tutaj z mnożeniem by nic nie zmieniła, dlatego jej nie pisałem. No i w ten sposób otrzymaliśmy oczywiście rozłożony wielomian, więc wyszło x kwadrat razy x plus 1 razy x minus 2. Ok. Zabieramy się za następne zadanie. Tym razem mamy rozłożyć na czynniki wielomian 8x do czwartej minus 27x. Tak samo jak było wcześniej, zauważmy, że nie ma wyrazu wolnego. A skoro nie ma wyrazu wolnego, to oczywiście x możemy sobie przed nawias wyciągnąć i otrzymamy 8x do potęgi trzeciej minus 27. I teraz trzeba zauważyć, że jest tutaj wzór skróconego mnożenia, bo to wyrażenie mogę inaczej zapisać jako 2x w nawiasie do potęgi trzeciej minus 3 do potęgi trzeciej. Czemu napisałem drugiej, a nie trzeciej? O, ok. Skoro tak jest, to oczywiście jest na to wzór, który mam nadzieję, że pamiętam, ale myślę, że pamiętam. <clears throat> Skoro mamy x razy 2x do trzeciej minus 3x do trzeciej, to mamy oczywiście tak. To było równa się, to będzie równa się. X przepisujemy, a w nawiasie będziemy mieli tak. Wzór jest a minus b, a więc będzie 2x minus 3, a w drugim nawiasie jest a kwadrat, czyli 2x do kwadratu, a więc 4x kwadrat plus ab, a więc plus 2x razy 3 i plus b kwadrat, czyli plus trójeczka do kwadratu. Czyli będziemy mieć tak, x przepisuję, tu jest 2x minus 3, a tutaj mamy 4x kwadrat plus 6x plus 9. Ok? Dobra. To mamy drugie zadanko. Pamiętajcie o tym, że tutaj ta delta już we wzorze a do trzeciej minus b do trzeciej jest zawsze ujemna, więc tu już nie trzeba liczyć z tego delty. Po prostu zostawiamy to w takiej postaci, jaka jest. Ok. I zostało nam jeszcze ostatnie równanko, a mianowicie x do trzeciej minus x. I znowu nie ma wyrazu wolnego, w związku z czym możemy spokojnie sobie wyciągnąć x przed nawias, czyli zostanie x kwadrat minus 1, a tu jest prosty wzór skróconego mnożenia, a kwadrat minus b kwadrat, a więc będzie x minus 1, x plus 1. I to kończy to zadanie, tak? Dwie linijki <laughs> i tyle. Dobra, dzięki wielkie za uwagę. Jak masz jakieś pytania, śmiało pisz w komentarzach, a póki co zapraszam Cię do kolejnych filmów. Na razie.